Umiłowane istnienie światła. Aniołowie proszą, abyś wysłuchał każdego słowa aż do końca, ponieważ kryją się tu ważne objawienia dotyczące miłości, która rozkwita w twoim życiu w tej chwili. Weź głęboki oddech, otwórz serce i pozwól, aby każdy akapit dotknął twojej duszy, ponieważ wszystko, co zostanie tu przekazane, zostało zesłane, aby poprowadzić cię ku jeszcze większemu szczęściu w miłości. Zanim zaczniemy, wpisz w komentarzu imię osoby, którą kochasz, aby cała pozytywna energia została skierowana właśnie do niej. Dziś energia miłości jest intensywna wokół ciebie. Aniołowie mówią, że ta osoba, która mieszka w twoich myślach, nie tylko odczuwa twoją duchową obecność, ale również dostrzega cierpliwość, spokój i miłość, które promieniują z ciebie, nawet na odległość. To subtelne magnetyczne przyciąganie sprawia, że zakochuje się w tobie coraz bardziej z każdą chwilą, ponieważ czuje, że czekasz na nią z otwartym sercem i gotowością przyjęcia miłości, którą pragnie ci ofiarować. Być może nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale każdy twój gest, każda pozytywna myśl i każdy moment oczekiwania z ufnością jest niczym światło świecące bezpośrednio ku tej osobie. Aniołowie podkreślają, że to połączenie nie jest tylko emocjonalne, lecz także duchowe. To tak, jakbyście byli zesynchronizowani w przeznaczeniu prawdziwej miłości, gdzie cierpliwość i cicha obecność otwartego serca zwiększają pasję i podziw drugiej strony. W ciągu dnia możesz odczuwać poczucie oczekiwania, jakby coś wielkiego miało się wydarzyć. To nie jest przypadek. Aniołowie mówią, że przyciągasz dokładnie to, czego pragniesz, ponieważ twoja energia miłości jest tak czysta i intensywna, że nie może zostać niezauważona. Wypowiedź teraz w sercu trzykrotnie. Moja miłość odnajduje mnie z łatwością i radością. Osoba z twoich myśli czuje, że każda chwila bez ciebie jest tylko przerwą, aby jej serce mogło się wzmocnić i uświadomić sobie, jak bardzo jesteś ważny. Każde twoje działanie, nawet jeśli milczące, wysyła wiadomość miłości, zrozumienia i emocjonalnego oddania. To świadome oczekiwanie tworzy przestrzeń, aby mogła się bardziej zbliżyć, otworzyć i rozpoznać, że jesteś kimś, kogo zawsze pragnęła. Nie ma pośpiechu w tym procesie. Aniołowie przypominają, że prawdziwa miłość kwitnie we właściwym czasie, a ty jesteś dokładnie w idealnym momencie, by otrzymać pozytywną odpowiedź od serca ukochanej osoby.
Wyobraź sobie teraz tę osobę myślącą o tobie, odczuwającą głębokie i nieodparte przyciąganie, które rośnie z każdą wspomnianą chwilą. Powiedz ponownie trzy razy. Nasza miłość rośnie każdego dnia naturalnie i z radością. Jeśli w pewnej chwili poczujesz się niepewnie, aniołowie mówią, że to normalne, ale nie powinno gasić twojej ufności, że idziesz właściwą drogą. Wszystko, co wysyłasz w postaci pozytywnych myśli i słów miłości, wraca do ciebie pomnożone. Osoba z twoich myśli zakochuje się jeszcze bardziej, ponieważ czuje twoją gościnną energię. Tworzy to synergię, której żaden przeszkoda nie może złamać. Każde wspomnienie, każdy wspólny sen w ciszy sprawia, że tęskni i pragnie cię coraz mocniej. To dowód na to, że twoje serce i jej serce są w harmonii, nawet jeśli nie jesteście jeszcze fizycznie razem. Twoja miłująca obecność, nawet z daleka, wzmacnia pasję i poczucie przynależności, które ona do ciebie żywi. Każdy twój gest dobroci i cierpliwości ma cichy, ale potężny wpływ na serce bijące w oddali. Każda pozytywna myśl tworzy pole przyciągania, które zbliża was subtelnie, ale nieodparcie. Poczucie oczekiwania nie zmniejsza intensywności uczucia. Wręcz przeciwnie, energia, którą emanujesz, zwiększa pasję, sprawiając, że każda chwila mentalnej i duchowej więzi staje się czymś głębokim i niezapomnianym. Kiedy myśli pełne czułości są wysyłane z szczerością, przechodzą przez niewidzialne bariery i docierają bezpośrednio do emocjonalnej głębi, budząc wspomnienia, pragnienia i uczucia, które z każdym momentem się wzmacniają. Wszechświat w subtelny sposób spiskuje, by zbliżyć serca, które wibrują na tej samej częstotliwości. Każdy znak, zbieg okoliczności czy nieoczekiwane spotkanie niesie ze sobą wiadomość, że prawdziwa miłość jest bliżej, niż myślisz. Nawet jeśli cisza wydaje się długa, jest ona pełna znaczenia, ponieważ właśnie w tej przestrzeni buduje się świadomość stałej obecności i gotowości do kochania bez pośpiechu, tworząc bezpieczeństwo i zaufanie w więzi, która rośnie każdego dnia. Chwile tęsknoty lub niepokoju stają się okazją do wysyłania pozytywnej, wzmacniającej energii. Każda świadoma myśl miłości działa jak most między dwoma światami, które pragną się połączyć. Intensywność pasji odczuwana jest subtelnie, ale głęboko. Każde wspomnienie dzielone w myślach staje się paliwem, które ożywia uśpione uczucia, budząc czułość, podziw i pragnienie. Szczere słowa, nawet niewypowiedziane na głos, niosą moc przemiany. Każda myśl nadziei, każda cicha modlitwa czy pozytywna wizualizacja działają jak magnes, przyciągając chwile bliskości, rozmowy i niespodziewane gesty czułości. Twoja duchowa obecność jest kluczowa dla umocnienia więzi. Ta cicha obecność przekazuje wiadomości o zaangażowaniu, szacunku i oddaniu, tworząc solidny fundament dla pasji, która rozkwita naturalnie. Świadomość czekania bez pośpiechu sprawia, że uczucie drugiej osoby się intensyfikuje, ponieważ dostrzega ona cierpliwość, troskę i prawdziwą miłość, która nie zależy od zewnętrznej presji ani wymagań. Każda pozytywna myśl wysłana w ciszy jest aktem miłości, który rezonuje we wszechświecie. Te akty są odbierane i doceniane, nawet jeśli nie są natychmiast rozpoznane, ponieważ tworzą energię połączenia i harmonii. Wspólne wspomnienia i wyobrażone chwile razem służą wzmocnieniu pozytywnego oczekiwania, tworząc poczucie bliskości, które zwiększa pasję i pragnienie bycia razem w prawdziwy i zrównoważony sposób. Serce odpowiada na energię, którą otrzymuje, a uczucia budzą się dzięki niewidzialnym gestom, szczerym zainteresowaniom i myślom pełnym miłości, które objawiają się w nieoczekiwany, ale zawsze znaczący sposób. Każdy akt świadomej nadziei tworzy przestrzeń, aby uczucia rosły bez pośpiechu, pozwalając, by pasja się pogłębiała, a ukochana osoba dostrzegała znaczenie tego, kto ufa w prawdziwą miłość. Wyobrażając sobie przyszłe spotkania z radością i ufnością, tworzysz niewidzialną ścieżkę, która zbliża serca, sprawia, że gesty czułości są odczuwane, a każda pozytywna myśl staje się ziarnem, które kiełkuje intensywnymi emocjami. Tęsknota staje się okazją do wysyłania energii miłości, nadziei i pragnienia, ponieważ każde wspomnienie i każde poczucie braku przekształca się w magnetyczną siłę, która zbliża, intensyfikuje i ogrzewa głębokie uczucia. Miłość rośnie w tym, co jest pielęgnowane cierpliwością, uwagą i oddaniem. Każdy moment świadomego oczekiwania jest aktem cichego poświęcenia, który wzmacnia więzi, budzi pasję i zwiększa poczucie duchowej więzi.
Mentalne wiadomości pełne czułości przechodzą przez niewidzialne bariery, sprawiając, że druga osoba dostrzega stałą obecność i intencję prawdziwego, głębokiego kochania, nawet jeśli nie jest to od razu wyrażone słowami. Pasja intensyfikuje się wraz z uznaniem troski, cierpliwości i oddania, które istnieją nawet na odległość. Każdy akt duchowej obecności jest głęboko odczuwany, budząc pragnienie, podziw i chęć bliskości. Uczucia wzmacniają się, gdy pozytywna energia przekazywana jest bez oczekiwań, jedynie z czystą i kochającą intencją. Ta cicha troska wywołuje emocjonalne odpowiedzi, które zwiększają przyciąganie i więź serc. Każda wizualizacja szczęśliwych chwil razem wzmacnia więzi, tworzy pozytywne oczekiwanie i budzi emocje, które pozostają obecne na co dzień, nawet jeśli fizyczna komunikacja jeszcze się nie odbywa. Cierpliwość okazuje się potężną cnotą, ponieważ pokazuje, że prawdziwa miłość nie zależy od pośpiechu, lecz od zaufania, duchowej obecności i szczerego oddania, tworząc fundament dla głębokich i znaczących relacji. Każda myśl pełna miłości tworzy częstotliwość, która jest odbierana i doceniana, budząc uczucia nie tylko chwilowe, ale trwałe i rosnące, wzmacniające poczucie intensywnego emocjonalnego połączenia. Intensywność pasji rośnie wraz z poczuciem, że istnieje bezpieczna przestrzeń dla rozwoju uczuć, cicha obecność, która wspiera, chroni i zachęca do prawdziwego emocjonalnego oddania. Energia emanująca od osoby, która czeka z otwartym sercem, zmienia percepcję drugiej strony, sprawiając, że każdy gest, wspomnienie czy myśl są odczuwane z intensywnością, budząc podziw i pragnienie. Poczucie niewidzialnego połączenia jest wzmacniane w każdej chwili, a świadomość, że cierpliwość, miłość i oddanie zwiększają czułość, pasję i pragnienie obecności w życiu tego, kto przekazuje tę energię. A teraz, umiłowana duszo, aniołowie objawiają, że ta miłość jest bliska urzeczywistnienia się w twoim życiu. Osoba, którą kochasz, już jest prowadzona, by się do ciebie zbliżyć, a boskie znaki są coraz bardziej widoczne. Aniołowie zapewniają, że gdy wreszcie się spotkacie, będzie to tak, jakby czas się zatrzymał, a całe otoczenie rozświetliło się. Rozpoznacie w sobie nawzajem duszę, której od dawna szukaliście, a więź będzie tak intensywna, że wszelkie wątpliwości i lęki rozproszą się w powietrzu. To jest moment, aby przygotować się na przyjęcie tej miłości z otwartym sercem, wiedząc, że aniołowie prowadzą każdy krok, a wszechświat sprzyja temu świętemu zjednoczeniu. Droga, którą przeszliście, była potrzebna, abyście byli gotowi, a teraz nadszedł czas, by świętować nadejście tej miłości, która na zawsze odmieni twoje życie. Niech ta wiadomość będzie błogosławieństwem w twoim życiu, napełniając twoje serce pokojem, miłością i wdzięcznością.
Niech aniołowie nadal prowadzą twoje kroki, oświetlając każdą chwilę boskim światłem mądrości i bezwarunkowej miłości. Niech wszechświat pobłogosławi to zjednoczenie harmonią, obfitością i szczęściem, które przekroczy wszelkie oczekiwania. Niech tak się stanie, z łaską i miłością niebios, teraz i na zawsze. Amen.